Pani profesor, leczenie biologiczne astmy ciężkiej zmieniło życie osób z tą chorobą. Jakie są najważniejsze korzyści, które odnoszą pacjenci z leczenia?
Leczenie biologiczne rzeczywiście zmieniło życie pacjentów z astmą ciężką. W Polsce pacjenci ci leczeni są w ramach programów lekowych przeciwciałami monoklonalnymi. Pierwsze przeciwciało monoklonalne zostało wprowadzone w 2012 roku, które służyło pacjentom z ciężką astmą alergiczną IgE zależną, ale kolejne lata, 2017, 2019, 2022 i dalej, przyniosły postęp w terapii i dla różnych fenotypów astmy mamy aktualnie możliwość leczenia pacjentów 5 lekami biologicznymi. Wśród tych leków są leki skierowane na astmę eozynofilową, na astmę uzależnioną od limfocyta T2 i również takie przeciwciało, które działa na wszystkie postacie astmy i być może również na tak zwane zapalenie nie pierwszego i nie drugiego typu. Na czym polega ten sukces tego leczenia tych pacjentów? On polega głównie na tym, że po pierwsze nie dochodzi do progresji choroby, bo jest to choroba potencjalnie śmiertelna. To też trzeba sobie tutaj jakby z tego zdawać sprawę. Ale również poprawia się jakość życia tych pacjentów. Pacjenci bardzo często wracają do pracy, kobiety zachodzą w ciążę, rodzą dzieci. Zmniejszają się w związku z tym również koszty pośrednie i koszty dla systemu. Liczba hospitalizacji i liczba zaostrzeń to jest jeden z takich głównych elementów, który świadczy o ciężkości tej choroby, więc my kontrolując czy obserwując tych pacjentów, patrzymy nie tylko na badania czynnościowe, które są oczywiście też ważne, ale są jednym tylko z elementów. Patrzymy na ich jakość życia, patrzymy na hospitalizację, na częstość wizyt lekarskich. I tutaj wyraźnie widać, że te ostatnie lata to jest dosłownie naprawdę po prostu wielki, wielki postęp i myślę, że mamy jeszcze szansę również na jakąś progresję dla tego typu choroby.
Program lekowy funkcjonuje już od wielu lat. Co można zrobić, by pacjenci mogli jeszcze bardziej go profitować?
Wydaje się, że bardzo dużo już zostało zrobione. Tak jak mówiłam, pacjenci są leczeni od 2012 roku w Polsce. Jest to dość dobrze zorganizowane, bo przede wszystkim w każdym województwie w Polsce jest co najmniej 2-3 ośrodki, które prowadzą leczenie biologiczne. Dobrze przygotowany zespół medyków, alergologów i specjalistów chorób płuc, którzy się zajmują tymi pacjentami. Zapisy programu lekowego są dosyć sztywne, jak w każdym programie lekowym. To jest takie nasze rozwiązanie refundacyjne polskie. My zgodnie z postępem, który dokonuje się w nauce, chcemy również, aby te zapisy ulegały okresowo zmianom. I te zmiany, one ewoluują. I rzeczywiście na najbliższy czas też chcielibyśmy, ale to są naprawdę bardzo drobne zmiany, ale chcielibyśmy je wprowadzić. Jednym z takich elementów jest na przykład możliwość zamiany jednego leku na drugi, tego i takiego gładkiego przejścia, żeby pacjent nie musiał na nowo spełniać kryteriów programu lekowego, żeby można było zastosować u niego inny lek w przypadku na przykład działań niepożądanych czy braku skuteczności tego leku pierwszego czy drugiego. Więc tutaj na tym by nam bardzo zależało. Również te parametry immunologiczne, takie jak liczba eozynofilów, powinna w naszej ocenie, bo to jest też nie tylko moja opinia, ale również środowiska alergologów i lekarzy prowadzących pacjentów w programie lekowym, również możemy nad tym myśleć, możemy to rozważać. Nie do końca jest rozwiązany problem kobiet w ciąży i możliwości podawania leczenia biologicznego w czasie ciąży i karmienia. I również tutaj liczymy na to, że w najbliższym czasie przeprowadzimy taką dyskusję merytoryczną, medyczną na ten temat, tak aby można było również zaimplementować taki zapis do programu lekowego.